Cześć, witajcie. Wczoraj miały być czołgi lekkie, ale się trochę pomyliłem i wstawiłem odcinek ze piątki, ale dopiero się zorientowałem, jak montowałem filmik, tak mówię, kurde, coś mi tutaj nie gra, chyba trochę inaczej to sobie rozplanowałem. Patrzę, a tam czołgi lekkie, mówię, wow. I zagram sobie dzisiaj tylko E B R-em, cztery bitewki. Widziałem, że, du-, że widziałem, że dużo osób właśnie pisało o to, żeby więcej czołgów lekkich i między innymi więcej E B R-a, bo jednak tym się teraz najczęściej gra na, jeżeli na dziesiątych tierach, to miałem na myśli. Załoga oraz wyposażenie standardowo teraz są na ekranie, ale nic tutaj się nie zmienia, to jest cały czas ten sam zestaw. Ewentualnie teraz myślałem, żeby sobie zmienić zamiast dosyłacza, e, inaczej, żeby dać zamiast dosyłacza wentylację, ale to dopiero chyba sobie przetestuję, jak będę grał sam na streamie czy coś i wtedy wam dam znać, jak to się sprawdza. Chyba testo wjechało na górkę, tak mi się wydaje. Nie, nie wjechało. A tak wjechało. No to mam lekki problem, muszę teraz uciekać przed nią. Dobra, za, za zero w gąsienicy, żeby nie mógł mnie gonić. Ja sobie zjadę teraz tutaj bezpiecznie na dół. W ten sposób. Skoczymy bez straty H P. I spróbujemy zaraz jeszcze raz do niej wjechać poprzez boosta. Mam nadzieję, że to się uda. Jak on się teraz wycofał. Załadujemy sobie pociski naokoło burzące, żeby zaraz mu w tył strzelić za pięćset. Spodziewałem się, że ten test light może mi wjechać na górkę, ale nie myślałem, że to będzie aż tak szybko. Dobra, ale my sobie wjedziemy boostem. Dobra, jesteśmy. I teraz nic tam nie zostało, jak tylko pojechać po tego testolighta i dać mu... O nie, wyspotował mnie. No to mały problem. Czy on się na mnie obrócił? Tak, co więcej, on na mnie jedzie. No to znowu zjedziemy na dół. Nie ma sensu. Kurde, nie spodziewałem się, że on będzie tutaj w tym miejscu akurat. Może dobrym pomysłem teraz będzie pojechanie tutaj i spotowanie tego A M X pięćdziesiąt sto. Gdzie jest ten gwardzista? Gwardzista jest tutaj, on ma ode mnie spota? Nie, to nie jest mój spot. Ok, G S R dostał spota. Mamy tutaj krzaki, więc je wykorzystamy. O, za siedemset siedemdziesiąt siedem dostał. Dobra, G S R został wyeliminowany. O, T sto odjechało. Więc teraz załaduję... Aha, tylko jeszcze Skoda pięćdziesiąt, e, Skoda T pięćdziesiąt jeszcze wjechała na górkę. No to może być lekki problem. Wyspotowałem Progetto i gwardzistę. Przewalę sobie to drzewko, żeby mieć tutaj double busha. Ok, w ten sposób. Kurde, nie mogę zrobić double busha, muszę w ten sposób podjechać. No i tak jest kiepsko. Mam H E K, więc no dobra, strzelimy. Przebiję go na sto procent za sześćset cztery? O, masakra, ale wysoka rolka. Dobra. Kodę T pięćdziesiąt, kurde, niestety mam H E K, ale on mi pokazał tył wieży, więc go dlatego rozwaliłem. Jeszcze na górce jest Progetto sześćdziesiąt sześć. I pytanie, czy on teraz... A, dostałem od kanona. Jak on mnie przestrzelił? Ło, przez tę dziurkę mnie trafił.
Nice. Dobry strzał. Wydaje mi się, że ten Progetto się ustawił po to, żeby strzelać teraz do moich sojuszników, którzy tam teraz puszują, tak mi się wydaje. Ja sobie nadal mogę strzelać do tego gwardzisty, nie, nie mogę, bo jest schowany, ale... O, a nie, mogę. Dobra, gwardzisty... Ale rolki, czterysta siedemdziesiąt trzy, sześćset cztery z, z H E K, co jest? Coś za dobrze idzie ostatnio. Dobra, gwardzista jest w garażu, to znaczy i, i tak to nic nie zmienia, bo i tak go bym skończył. Ale sam fakt, że mi polosował czterysta siedemdziesiąt trzy jest trochę zaskakujący. Mam spota chyba od kanona, tak mi się wydaje. Możemy strzelić do Pattona. czterysta dwadzieścia jeden. Wszystkie pociski w tej bitwie są powyżej moich średnich uszkodzeń. To się zdarza naprawdę bardzo, bardzo rzadko. A jak to nie siadło? Dobra, mam jeszcze pięć sekund. Testa L T nie widzę, prawdopodobnie mnie objeżdża i zaraz mi się pojawi na plecach. Oby nie. No dobra, chyba wracamy do normy. Mamy idealnie wycelowane, a nadal nie mogę go przestrzelić. Dobra, dostaliśmy... Nie. No, nareszcie. Dobra, test L T pojechał po arty. Dobra, ja teraz pojadę wyspotować tego kanona. Jeszcze załaduję sobie zaraz pocisku tam koło burzącej i pojadę po te arty. Mam nadzieję, że mi się to uda. Zobaczmy, wychylę się w tym miejscu. Spotnę cokolwiek. Aj, burask. Ale miałem szczęście, że za zero to przyjąłem. Naprawdę miałem ogromne szczęście. Ten burask teraz... Ten. Burask prawdopodobnie teraz włączył przeładowanie. Więc dobrym pomysłem będzie pojechanie teraz albo po artę, albo się schowanie w tym krzaku i strzelanie raz do tego buraska. On prawdopodobnie się znowu wychyli z tej samej pozycji. Tak jest, jest tutaj. Niestety nikt do niego nie może strzelić. A załaduję H E K i podjadę do tego buraska na blisko. Widzę, że właśnie test L T wygrał na mojej bazie. Więc muszę teraz uważać. Bo ta bitwa nie jest jeszcze wcale taka wygrana. O, kanon znowu mi dał. O, ale ten kanon ma szczęście. A sobie to ja mam pecha, że akurat na niego trafiłem. Bo nam się uda teraz wykończyć tę artę. Tak jest, polosowało mi z H E K. Ten kanon jest kurczę problemem. Okej, kanon zjechał. Tylko teraz jestem na jeden strzał od Buraska, więc nie mogę za bardzo zaryzykować. No dobra, Burask jest tutaj. Strzelił jedną pestkę. On teraz... Oj, niestety trafiłem w ziemię. Burask teraz chyba ładuje. Zobaczcie, on się cofa, tak. On, on nie ma... On nie ma pocisku teraz, tak mi się wydaje. Drugi pocisk nietrafiony. Niestety to akurat moja wina. Tylko i wyłącznie moja wina.
Trzeci strzał. Ale tutaj zlamiłem końcówkę bitwy. Mogłem zrobić o wiele więcej damage'a, jakbym trafiał, y, damage'a, jakbym trafiał wszystkie pociski w tego Buraska właśnie. Dobra, spróbujemy pojechać teraz po artę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Burask strzelił jeden pocisk. Pytanie, gdzie jest ta arta? Żeby się nie skończyło w ten sposób, że mnie zaraz wykończy. Dobra, T dziewięćdziesiąt dwa. Ok, odesłana do garażu. M pięćdziesiąt trzy prawdopodobnie jest tutaj za tym winklem, dlatego teraz nie będę wyjeżdżać, tylko poczekam aż... O, moi sojusznicy to przejmują. Dobra, poczekam teraz, aż Burask strzeli pocisk. O, arta strzeliła. A ta arta musi być gdzieś tutaj w takim razie, skoro strzeliła do mnie stamtąd. Gdzie jest ten Burask? Progetto jest na jeden strzał od Buraska, jedzie na niego bardzo pewnie. pięćdziesiąt sto jest na środku mapy. Ok, pięćdziesiąt sto nie ma. Bitwa jest prawdopodobnie wygrana, ale to nie zmienia faktu, że w tej bitwie też zagrałem słabo. Miałem tutaj szansę naprawdę zrobić bardzo dobry wynik. Bardzo dobry. No minimum pięć tysięcy uszkodzeń mógłbym tutaj zrobić. Mogłem. Dobra, arty nie ma. Teraz pytanie, gdzie jest ta Buraska? Trzeba ją poszukać. Prawdopodobnie ta bitwa się skończy w ten sposób, że ja teraz będę szukał Buraska, a on mnie wykończy po prostu. Będzie gdzieś tutaj przede mną, tak mi się wydaje. O, tak jak wam mówiłem. Dobra, udało się go przebić. On strzelił jeden pocisk i się wycofał. Wychylić na mnie jeszcze raz, czy nie? Tak, wychyli. Przyjęliśmy drugi strzał za zero od Buraska. Naprawdę mega fartowna bitwa. Dobra, nie, nie zostało nic innego, jak tylko podjechać, wykończyć go. Niestety F V to zrobił za nas, ale mamy specjalistę. Udało nam się zrobić w tej bitwie medal Pascucciego, zwiadowcę, specjalistę i duży kaliber na czołgu lekkim. Top damage, top exp, minus trzy tysiące, bo używaliśmy trochę pocisków premium. Nie, nie używaliśmy. A nie, pod koniec chyba użyłem kilka. Dobra, to już nie przedłużam i lecimy z kolejną bitwą. Czy wy widzicie ten matchmaking? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć czołgów, yy, czy, yy, sześć niszczycieli czołgów na stronę, do tego trzy lighty, jedna arta. Ta bitwa to będzie... Ta bitwa będzie naprawdę ciekawa, jestem ciekaw, jak to się potoczy. Rzuciło nam linię Mannerheima i spróbuję podjechać do tego mojego krzaczka tutaj przy tym kamieniu na, na D pięć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chyba pokazywałem wam tego krzaka, jak grałem L C i Venom, ale nie jestem pewien. Nie pamiętam już. No już trochę tych odcinków nagrałem, filmików, więc mam prawo też zapomnieć o tym. Ale chyba ta mapa była pokazywana. E B R idzie sobie środkiem. Chyba warto go... A, chyba mogę do niego strzelić, tak mi się wydaje. Nie no, strzelę do E B R-a, bo jednak... A tak, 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 mówiłem wam. Mówiłem, bo na sto procent tutaj mi przyjeżdżał czołg, czołg lekki przede mną. Ja mam, pomimo tego, że mogłem dostać spota, to i tak strzeliłem ze względu na to, że Jak wy, jak rozwalicie czołg lekki na początku w bitwie, to macie ogromną przewagę, a tutaj są te czołgi trzy. Jak właśnie byśmy rozwalili takiego Ebra na sam początek bitwy, to byśmy sobie zajęli potem jakiegoś agresywniejszego krzaka. I moim zdaniem to by wyszło, o, jest kolejny E B R, też do niego strzelimy. Trzeba wykorzystywać każdy błąd, który robią przeciwnicy na E B R-ach, czy też na innych czołgach lekkich. To jest naprawdę bardzo ważne, bo to da ogromną przewagę, tak jak już wam to nieraz wspominałem. I tak jak widzicie, z tej pozycji możecie robić nawet damage właśnie E B R-em. To jest właśnie to, jak nikt z czołgów lekkich z drużyny przeciwnej nie podjedzie tutaj do tego krzaka, tam strzelę do tego U D S-a, znowu go przebiliśmy. Jak nikt nie podjedzie tutaj, albo tutaj nie spuszują przeciwnicy, to macie tutaj tak na dobrą sprawę free farmę. Zobaczcie, A M X trzynaście sto pięć, on zaraz się będzie cofać. On się musi cofać, to jest normalna reakcja. O, E B R tutaj jedzie. Tego E B R-a wypadałoby znowu przestrzelić. Tak jest, udało się go trafić. <laughs> O, i jeszcze został wyeliminowany z tej rozgrywki. No i jest ok, jest jeden jeden. Ja mam dwa tysiące czterysta uszkodzeń już. sto pięćdziesiąt dziewięć po spocie. Jak to wygląda? Tam jedzie E trzy. E trzy chyba będę w stanie przestrzelić. Nie, nie będę w stanie. Bo się schowała. Wychylę się i zobaczę, czy nic na półce nie ma, bo jest duże prawdopodobieństwo, że grill się tam pokazał. Batchat. Batchat mnie nie interesuje, interesuje mnie jakiś E B R albo ten grill, co właśnie tutaj się wychylał. Ten Batchat by mnie interesował tylko wtedy, jakby miał sto punktów wytrzymałości, albo tak, żeby był w mojej alfie, tak, żebym tutaj sobie podjechał i potem zaczął spotować tę półkę i zaczął strzelać właśnie stąd, z tej pozycji właśnie te czołgi. Bo tak jak już też nieraz wam wspominałem, na czołgach lekkich jest mega duży... Czołgi lekkie mają taką przewagę, że one mają takie samo kamo w ruchu, co stacjonarnie, więc po prostu możecie sobie jeździć cały czas na trzysta metrów takim E B R-em i nie dostawać spota, a sami sobie spotujecie właśnie na przykład takie miejsca jak... O, czekajcie, tylko muszę strzelić do tego A M X-a. Niestety nie trafiłem i możecie sobie na spokojnie spotować tę półkę i robić damage właśnie z tej pozycji. Ja tak często robię, bo podjeżdżam często E B R-em tutaj w to miejsce i strzelam w te czołgi, które są tutaj. Mam nadzieję, że ten S T B się nie wycofał i zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Ale jest duże prawdopodobieństwo na to, że ten S T B się jednak cofnął. Jest bicie na E trzy i to całkiem dobre. Eee, szczerze, myślałem, że ten pocisk nie będzie przebity. A jednak się udało. Mamy przewagę trzech tysięcy punktów wytrzymałości. A jeszcze Leopard tutaj przyjechał. Dobra, to był taki strzał, a może wejdzie. O, przegrywamy trzy cztery niestety. Muszę się teraz tutaj schować i jakoś może tego Ebera się uda przestrzelić. Tak jest, udało się za czterysta trzy. Całkiem dobre rolki w tym odcinku, a nie trzysta pięćdziesiąt trzy, trzysta pięćdziesiąt dziewięć, trzysta siedemdziesiąt trzy. To jednak nie takie dobre.
Muszę uważać, bo teraz ten A X może po mnie przyjechać razem z tym Leopardem, więc chyba dobrym pomysłem teraz będzie się wycofanie z tej pozycji. Widzę, że mój E B R teraz pojechał środkiem i się wywalił przez to. Też to robi dokładnie ten sam błąd, to Leopard tutaj jedzie, Leoparda udało mi się wyspotować. Teraz z racji tego, że przegrałem tę stronę, znaczy przegrałem, moi sojusznicy to odpuścili, to najlepszą opcją będzie podjechanie tutaj do, do tego krzaka i spotowanie tego, czy oni tutaj puszują, albo ewentualnie na początku z tego krzaka tutaj to spotować. O, albo nawet z tego, tak mi się wydaje. O kurde, mam spota na sto procent, teraz muszę uważać. No, zrobiłem błąd. Za późno to zobaczyłem, czego rezultatem jest to, że właśnie ten Leopard i S T B mogą mnie teraz z łatwością spuszować. Mam nadzieję, że ten S T B i T V P mi pomogą. Czy wy mi pomożecie, czy nie? Dobra, Leopard dostał od lodówki. Zaraz tego Leoparda mogę wykończyć, jeszcze trzy sekundy. Dobra. Uda się go wykończyć na spokojnie i teraz się tylko schowam tak, żeby nie dostać kolejnego pocisku, bo słyszałem, słyszałem, że pocisk tam leciał. Dobra. Dwa. S T B jechał do tego krzaka. Czy będzie opcja go zautspotować? Musiałem na chwilę zmutować mikrofon, ponieważ Kamil do mnie wszedł. Pytał się, czy coś chce ze sklepu. Dobra, jest bicie na Batchata. Czy mi się uda to trafić? <laughs> Przeleciało mu między wieżą a gąsienicą, ale to był niefartowny strzał. Mam teraz spota na sto procent, ponieważ ten S T B jest w tym krzaku. Nie, nie mam, tak, mam spota, tak jak wam mówiłem. S T B jest tutaj na sto procent w tym krzaku, muszę teraz... Hmm. Tracimy tysiąc punktów H P do przeciwników, więc... Moim zdaniem teraz ten T V P oraz S T B powinni ze mną tutaj podjechać i spuszować tego S T B K, ale oni się wycofali, nie wiadomo co robią. A niestety... A niestety ten S T B mnie strasznie blokuje. O, S T B dostał spota. Okej, S T B strzelił. Załaduję pocisk naokoło burzący, podjadę do niego i po prostu go jakoś od tyłu zaskoczę. Teraz raczej spota nie mam. O, ten S T B strzelił. Mam siedemset H P, wyjedziemy mu na bok. Przycelujemy z H E K. O nie, ale zepsułem. Myślałem, że to będzie przebicie, a trafiłem mu w gąskę niestety. No dobra, ale ten S T B i tak już jest martwy, więc podjedziemy sobie teraz tutaj. Zaraz będziemy spotować tę półkę. Albo inaczej, podjadę od tej strony i spróbuję wyspotować coś z tego krzaka. Jest duże prawdopodobieństwo, że ten A M X trzynaście sto pięć jest w tym miejscu, więc mnie zaraz wyspotuje. Jak tylko dostanę teraz spota, to muszę się zawrócić, więc zrobię to w ten sposób. Sprawdzam, czy mam spota. Jeżeli nie mam, to zaryzykuję trochę bardziej, albo inaczej, możemy to w inny sposób sprawdzić. Ten krzak jest tutaj dokładnie, o tutaj. Jak teraz mam spota po strzale, to znaczy, że ten A M X tam jest. Ale tego spota nie mam, więc teraz się wycofam i podjadę od tej strony i spróbuję jakoś zaświecić jakiekolwiek czołgi na tej stronie.
O, jest lodówka, ona mnie raczej nie wyspotowała, nie ma takiej opcji, bo to była zbyt duża odległość. trzysta piętnaście metrów, mamy double busha, strzelamy z H E K za czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Teoretycznie mógłbym teraz mieć załadowanego hita i go wykończyć, ale wydaje mi się, że z H E K jak teraz strzelę, to nic się nie stanie. Ekonomicznie, bo zostały mi tylko same hity. Dobra, lodówka jest, została odesłana do ga-, do garażu. Ale dobra, ale dobre bitwy dzisiaj się siadają, jeżeli chodzi o damage. To jest druga, już mamy pięć tysięcy uszkodzeń. A M X jest w dole, E trzy też jest w dole, Grill jest chyba na wykończenie, z tego co mi się wydaje, a jak nie, to on ma maksymalnie sześćset punktów H P. Ale dobra, pokażę wam teraz moc E B R-a i tego, jak macie taranowanie na E B R-ze. Niestety nie trafiłem tego, ale to zepsułem. <laughs> Chciałem wam pokazać to, że wjadę z niego z tarana i dam mu pestkę i sobie go, i sobie go wykończę za dziewięćset, a się skończyło tak, że wyjechałem pod grilla. No niestety, faile też się zdarzają. O kurde, jak my to przegramy przez to, że ja takie coś zrobiłem, to będzie naprawdę niezbyt ciekawie. No na całe szczęście T V P tutaj ogarnął sprawę. Grill jest na jeden strzał. Nie wiem, wydaje mi się, że nie ma sensu tego przewijać, dlatego tutaj to zostały, zostały tylko trzy czołgi. Chociaż w sumie ta bitwa może być długa. A zaraz nam ta lodówka zginie od tego grilla. Ten grill powinien ją spikować, tak jest, grill to zrobił. Teraz tym T V P-kiem przez to, że ten grill się musisz wyjechać i go dobić. Nie możesz się bać tej dziewięćdziesiątki dwójki. Ale to zepsułem, ja tutaj mogłem zrobić spokojnie ponad sześć tysięcy uszkodzeń E B R-em, a takie bitwy się rzadko zdarzają, że przeciwnicy pozwalają tak strzelać właśnie czołgiem lekkim. Dobra, trójka jest na jeden strzał. Zaraz T V P powinien wykończyć artę. No to nie, to w sumie nie będę te-, tego przyspieszać. A to mogę w sumie coś, e, opowiedzieć o tej mapie. Właśnie ten krzak, z którego zaczynałem, jest bardzo dobry na sam początek. Mimo że były trzy czołgi lekkie, to zazwyczaj przeciwnicy nie jadą w ten sposób, że właśnie agresywnie jadą jakoś tutaj, żeby was sproksować czy coś, tylko zazwyczaj czołgi lekkie się wychylają tutaj z tej, e, z tej pozycji. Wiem, bo sam to robię i to jest właśnie najczęstsza zagrywka, jaką robię właśnie z tej strony. Podjeżdżam na środek, spotuję to, co tutaj przejeżdża pod moje czołgi, które są na, na, e, na tej półce i czekam, aż właśnie będą robiły mi damage po spocie. W drugiej bitwie z rzędu zrobiliśmy duży kaliber. Top exp, <laughs> top damage znowu czołgiem lekkim. I minus dwadzieścia tysięcy, no ale teraz używałem trochę więcej, e, trochę więcej tych pocisków premium. Nie wiem, czemu znowu mi tutaj zaznaczyło bitwę rankingową, żebym zagrał. Dobra, to ja już nie przedłużam i lecimy z trzecią bitewką w tym odcinku. Z tego co widzę, to mamy już siedemnaście minut filmiku, więc prawdopodobnie to będzie ostatnia bitwa, bo staram się nie przekraczać teraz dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu minut. Staram się, no, a film z Conquerora miał dwadzieścia dziewięć minut, film ze piątki dwadzieścia sześć.
Ale rzuciło nam chyba najgorszą możliwą mapę pod E B R-a. Strasznie jej nie lubię, jeżeli chodzi o grę E B R-em. Zawsze tutaj zrobię coś głupiego. Na początek, jak ta mapa weszła do, do gry, inaczej, jak zacząłem grać Ebrem na tej mapie, to moją pierwszą taktyką było pojechanie zawsze tutaj na to C dziewięć, wyspotowanie czołgów, jakaś fartowna pestka w ruchu czy coś, a teraz zmieniłem trochę taktyki i zawsze podjeżdżam pod środek, właśnie po to, żeby wyspotować jakiegoś lighta, co jedzie w ten sposób jak ten T sto L T i starać się go przestrzelić, a na sto procent mi się to uda. Niestety nie, bo nie trafiłem, to akurat moja wina była. Ale teraz tak, widzę, że ten M sześćdziesiąt tutaj podjeżdża pod środek, poczekam aż on zniknie, żeby nie wiedział, że się wycofuje i teraz postaram się stąd odjechać, ponieważ mogę mieć trochę problem z tym M sześćdziesiąt. Testa mnie na sto procent wyspotował, bo się zatrzymał, więc muszę teraz robić jakieś uniki. I z tego co widzę, to dużo moich czołgów jedzie właśnie na linię dziewięć zero, więc pojadę razem z nimi i spróbujemy wygrać tę linię. W ogóle mega dziwne jest to, że tutaj I S i S sto jedzie. I S cztery i S sto. Pytanie, czy jest tutaj jeszcze jakiś czołg. Progetto i sto czterdzieści nie miało spota, więc duże prawdopodobieństwo jest na to, że właśnie te czołgi będą tutaj na tej flance. Ale wydaje mi się, że X cztery i S sto będą w stanie tutaj sobie poradzić właśnie z tą sto czterdzieści. Więc po prostu na niego prawdopodobnie wyjedziemy. No jeszcze widzę, że Progetto i U D S podjeżdżają od środka. Tak, ta sto czterdzieści będzie dla nas darmowym fragiem. Fragiem. <laughs> Nie wiem czemu ry nie powiedziałem. Dobra, sto czterdzieści strzeliła. Ja podjadę w ten sposób, na sto procent przebiję. Dobra, udało się za czterysta trzydzieści siedem. Nie no, te rolki są dzisiaj bardzo duże. No jedź tym I S cztery, dalej, jedź. To jest tylko czołg średni, czego się boisz? Dalej. No jedź, przyjmij ten damage. O, teraz dwieście dziewięćdziesiąt trzy, najniższa możliwa rolka, ale no dobra, dzisiaj w całym, e, przez wszystkie bitwy, jakie grałem, to cały czas rzucało, e, losowało nam powyżej średniej, więc nie ma co się dziwić, że tym razem R N G nam nie polosowało. Czy uda mi się przestrzelić tego E B R-a? No i niestety go za zero trafiłem. Nie no, nie mogę tak, tak jechać, bo tam jest T sto. Muszę uważać. No i tak dostałem od E B R-a jeden pocisk, niestety. Czy ja teraz mogę przestrzelić tego E B R-a, czy nie? Tam jest E cztery, E B R mi uciekł. Jeszcze tutaj jest T sto. Raczej jak się wychylę, to dostanę P S od tej T setki, ale mogę sprawdzić, czy tak będzie. Nie, na szczęście się tak nie stało. Ale ten, ten gracz w S sto i drugi gracz w I S cztery powinni to da-, już tutaj dawno spuszować tego, jak pancera strzelać. A nie wiem, co oni robią. Jakby się bali grać w grę.
A mają ogromną przewagę, bo są dwoma czołgami, które mają dużo punktów wytrzymałości. Ten Jagdpanzer już jest trochę obity, bo widziałem, że dostałem po spocie w tego Jagdpanzera. Uda się jeszcze raz przestrzelić tę setkę. Ona tutaj będzie ucieka. Dobra, udało się zastrzelić. S, jak Panzer strzelił, o, jeszcze czwórkę wykryłem. Chyba sam mam spota teraz, no muszę uważać, bo ta czwórka się specjalnie przestawiła teraz. E cztery zjeżdża na dół. E cztery zaraz strzeli. Dobra, udało się. Bez straty punktu wytrzymałości, na całe szczęście. Ta czwórka robi teraz mega, mega dziwną rzecz. Chce za wszelką cenę strzelić naszą sto czterdzieści. No. To chyba był bot, tak mi się wydaje. Dobra, ładujemy pocisk odłamkowo burzący i jedziemy po dwie arty. Trzeba eliminować największe zagrożenie tej gry. W zasadzie to czołgi, które, które niszczą tę grę. Tak, wiem, że teraz gramy E B R-em, który tak samo niszczy grę jak, jak arty. Ale nie można się kłócić, że E B R niszczy grę bardziej niż arta, bo E B R-a można w jakikolwiek sposób przeczytać. Można zawsze się spodziewać, że o, może zajął tego krzaka. Zawsze można sprawdzić, skąd dostajecie, skąd dostajecie spota. Możecie strzelić w pocisk w powietrze, zobaczyć, o, mam spota, to oznacza, że stoi w tym krzaku. A jak gracie przeciwko takiej artylerii, to co możecie zrobić? Gość stoi na drugim końcu mapy, to jest zazwyczaj odległość sześćset siedemset metrów, jest totalnie poza, poza zasięgiem widzenia, to jedno. A po drugie, nie jesteście w stanie nic mu zrobić, bo on stoi zazwyczaj za jakąś przeszkodą i właśnie przez to, że o, E cztery tu jest, niestety nie udało mi się jej wykończyć, bo trochę zaspałem. Ale tak zdaję sobie też sprawę z tego, że E B R niszczy grę. Jak go nie było, to grało się o wiele lepiej i wtedy Testo Light miał o wiele większy sens. I ogółem granie Testo Lightem jest o wiele bardziej takie, można by powiedzieć, trudniejsze. Dobra, udało nam się wykończyć artę. Będzie jest ta druga. Prawdopodobnie druga tutaj stoi w tym miejscu. Granie T-setką naprawdę wymaga sporych umiejętności, a takim E B R-em, jak jedziecie, to często dostajecie strzały za zero, tak jak ja w pierwszej bitwie od Buraski dostałem dwa strzały za zero w kółka, a taką T-setką jakbyście zrobili takie coś jak ja E B R-em, to już dawno byście byli w garażu. A, Arty już nie ma. Aha, dobra, bo dziewięćset siedem skończyła. U. Dobra, trzeba pojechać i w tego dwa siedem siedem dać pestkę, bo stoi do nas tyłem. Już trudno, mogę przyjąć. O. Ten gracz chyba stwierdził, że a, trudno, nawet nie, nie trafię w tego E B R-a, to nie będę nawet próbować. <laughs> Dobra, udało nam się prześlizgnąć na plecy temu dwa siedem siedem. Nie będziemy go kończyć, bo mamy już trochę deme-, y, mamy już trochę fragów. Teraz tylko nadrobimy to damage'em. O!
Czy, go z... Czy uda mi się go zramować? O, dobra, mamy czwartego fraga w tej bitwie. No i dwadzieścia sześć minut filmiku. Nagrania, jeszcze muszę to wyedytować, czyli wyjdzie około dwudziestu czterech. trzy tysiące czterysta jeden uszkodzeń, dziewięćset siedemnaście po spocie. A i niestety drugi damage, ale top exp. I znowu straciliśmy minus dziesięć tysięcy, a to dlatego, że używałem pocisków premium. I podsumowując tę bitwę E B R-em, tak jak już wam wspominałem, wiem, że ten czołg niszczy grę. Wiem, jestem tego świadom, przed chwilą wam o tym wspominałem. Ale w następnym odcinku z czołgów lekkich postaram się tutaj zamiast tego dosyłacza dodać sobie fioletową wentylację i zobaczymy, jak to się będzie spisywało, bo wydaje mi się, że to przeładowanie nie daje nam takiej przewagi, jak da nam na przykład szybszy spot E B R-a o te kilka metrów. Ale to zobaczymy w następnym odcinku. Tak wygląda jeszcze dzisiejsza sesja z tego E B R-a. cztery i pół tysiąca, jeżeli chodzi o damage, tysiąc sto siedemdziesiąt osiem średniej asysty. Na E B R-ze mam dziewięćdziesiąt pięć przecinek siedemdziesiąt dwa procent biegłości. Może też dobijemy sto procent jak na E pięć, mam taki zamiar przynajmniej. Dobra, ale to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia jutro. Na razie, pa pa!